90.
Odbić chociaż jeden lot. Już nie słuchaj nigdy serca, głos rozsądku niemy ton. Nigdy nie chciałbym postawił pierwszy krok. Gdzieś na skraju ziemi nieba, pośród krain paru trosk, tłumaczyłem ci, że czy dycha na zło. Umrę tylko tam, gdzie scena, ciekawe czy tak chciał los. Nie pytałem go o zdanie, jakby co, hej, hej.
Wyłączyć telefon i połamać kartę. Wyjazd stąd nazwać nowym startem. Wziąć i wstawić auto do komisu. Mercedes S500, ale się nie popisuj. Wszystko co ważne zmieści się w plecak. Zdjęcie mamy, aforyzmy Leca. Wziąć ją za rękę i pomyśleć o dzieciach. Taki odważny, a tak się boi obiecać. Zrzec się sławy, bo to kula u nogi. Ciuchy z szafy tylko rozdać ubogim. Zrobić to, o czym się marzy od dawna. Ale wpierw się wyrwać z tego bagna. Zamknąć drzwi i wyrzucić klucz. Przestać się ranić po to, żeby coś czuć. Potem poczekać, aż wszyscy zasną, by w końcu zrobić mały krok jak Armstrong.
Nie ma już przypadku cienia, byłem jednym z wielu, choć zawsze chciałem odbić chociaż jeden lot. Już nie słuchaj nigdy serca, głos rozsądku niemy ton. Nigdy nie chciałbym postawił pierwszy krok. Gdzieś na skraju ziemi nieba, pośród krain paru trosk, tłumaczyłem ci, że czy dycha na zło. Umrę tylko tam, gdzie scena, ciekawe czy tak chciał los. Nie pytałem go o zdanie, jakby co, hej, hej.
To, co było pewne, to wielka niewiadoma. Czy zakwitnie miłość w betonowych domach? Szukać życia chwilą, czy powoli planować? Brakowało wszystkiego, w szczególności ciebie. Czy damy radę na szerokich wodach? Rutyna jest sztuką, a łatwo się zakochać. Nie słuchać, co mówią, bo to puste słowa. Nie chcieliśmy zbyt wiele, tylko ciągle siebie. Dziś z gramofonu leci sobie szadę. Życie jak kino, chcemy zawsze mieć wytrawne. Znamy słabe punkty, żeby skruszyć pancerz. Dziś sam sobie zazdroszczę, że jednak ciągle mam cię.
Nie ma już przypadku cienia, byłem jednym z wielu, choć zawsze chciałem odbić chociaż jeden lot. Już nie słuchaj nigdy serca, głos rozsądku niemy ton. Nigdy nie chciałbym postawił pierwszy krok. Gdzieś na skraju ziemi nieba, pośród krain paru trosk, tłumaczyłem ci, że czy dycha na zło. Umrę tylko tam, gdzie scena, ciekawe czy tak chciał los. Nie pytałem go o zdanie, jakby co, hej, hej.
Turn your ideas into videos. Go to artlist.io and get everything you need, all in one place. Music recorded by real artists. Stunning visuals produced to empower your stories. Sound effects created with attention to detail. Customizable templates that are easy to use. And AI voiceover with voices exclusive to Artlist. Go to artlist.io and start making videos today.